Chłodziarko-zamrażarka Whirlpool. Idealne warunki przechowywania dzięki technologii Szósty Zmysł oraz brak konieczności rozmrażania dzięki Total No Frost. Klasa energetyczna A plus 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 zapewnia najwyższą oszczędność. Dzięki zastosowaniu kompresora inwerterowego lodówka pracuje bardzo cicho. Wyświetlacz pozwala sterować temperaturą obu komór osobno. Specjalne funkcje Super Cool Plus i Super Freeze Plus szybko schłodzą nawet duże partie zakupów zaraz po włożeniu do lodówki. Ekologiczny tryb Good Night dodatkowo obniża zużycie prądu. Wskaźnik optymalnej temperatury i alarm otwartych drzwi dbają o świeżość przechowywanej żywności.